Cześć, dzisiaj podam przepis, jak zrobić poranny omlet. Jedzenie pieczywa niesie za sobą ryzyko spożycia glutenu pszennego, poza tym sam diabeł wie, co w takim pieczywie się znajduje. Dlatego najlepszą propozycją będzie zrobienie tradycyjnego placka. Taki placek zawsze wychodzi niezależnie od tego, jakich składników użyjecie, w jakich proporcjach. To, jakie to będą składniki, w jakich proporcjach, zależy nie od przepisu, tylko od Waszego dziennego zapotrzebowania. Zawsze bazą są jajka i płatki owsiane. Ja używam płatków żytnich. Jeśli jest potrzeba diety bezglutenowej, można użyć przygotowanego, ugotowanego ryżu lub kaszy jaglanej, albo wcześniej suche zmielić w młynku i użyć jako mąkę. Odżywka białkowa bardzo ładnie scali ciasto, poza tym nada omletowi smak, smak bananowy, karmelowy, orzechowy, truskawkowy, malinowy, o smaku czekolady, co tylko sobie zamarzycie. Fajnym również pomysłem porannym będzie zjedzenie owoców. Owoców zawarta fruktoza omija jeden z procesów trawiennych glukozy i w bardzo ładny sposób zasila nasz glikogen wątrobowy. Ja używam bananów, tych bananów bardzo dojrzałych, które w swoim składzie mają więcej glukozy, to też od razu zasilam glikogen mięśniowy. To, co dalej użyjecie, zależy od Waszego zapotrzebowania i to, na ile sobie możecie pozwolić. Ja proponuję użycie tłuszczy. Tłuszcze spowodują wolniejszą absorpcję posiłku, to też dłużej będziecie czuć się syci. Nie jestem zwolennikiem tradycyjnego masła fistaszkowego, to też polecam użycie orzechów, garści orzechów, niech to będą orzechy włoskie. Orzechy włoskie zawierają w swoich proporcjach więcej omega-3 do omega-6, a zalecane normy są dalekie od faktycznego spożycia, co jest przyczyną stanów zapalnych organizmu. W mojej kuchni rządzi cynamon. Cynamon poprawia wrażliwość insulinową komórek mięśniowych. To też nie pozostało nic innego, jak zabrać się do roboty. I dodajemy cynamonu. Tyle wystarczy. Mamy nie wszyscy lubią cynamon. Czyli na oko. W tym momencie jest około 30 gram, 40 gram, 50 gram płatków.
I rozbijemy jajka, żółtka osobno, białka osobno. Bijemy na pianę.
O fuj, Aśka, jak ty paskudnie gotujesz.
Ale misiaczku, to była masa na omlet.